No dzień dobry. Siódmy już odcinek, siódma część. I gramy dalej. Obudziliśmy się. Czy wydostaliśmy z piekła, coś takiego. Um, I teraz tak. <clears throat> No i budzimy się w takim blaście. Jest to zakład Blast. Co jest? A ty coś za jeden, mówi major. I to jest, widzimy, zły brat Gabena. Ha, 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 witaj majorze. Wpadłeś w moją zasadzkę jak małe dziecko. Słuchaj, pawiania dupo. Mm, tak. E, no, można sobie zatrzymać i dialog przeczytać, ja je znam, nie będę ich czytał. Tutaj mamy kontynuację, te trzy kropki na końcu to oznaczają kontynuację, proszę bardzo. pięćdziesiąt dwie e, niewyobrażalne tortury. To jest nawiązanie do odcinka z Action pięćdziesiąt dwa. I to są właśnie te tortury, które na nas tu czekają. Ale proszę sobie zatrzymać, poczytać. No i tak, halucynacje. Czy to były halucynacje? Proszę bardzo, to nie były halucynacje. Dźwięku tu nie ma podłożonego. No i mamy. Ścigaj złego brata Gabena. I ścigamy go. I tu przejdziemy przez firmę Blast. Proszę bardzo, mamy tutaj dział grafiki. To widzimy szympansy, czy też małpy, to chyba nie szympansy, małpy po trepanacji czaszki bez znieczulenia tworzą dział grafiki. Tu z workami mocarza jako wynagrodzenie. Tutaj mamy dział kolizji. To, tu chyba, chyba miałem e, dać zdjęcie z Warsaw Uprising, bo tam te kolizje, te bullet time'y były, były naprawdę mega, ale jakoś nie miałem czasu albo coś, nie dodałem, po prostu zapomniałem. No i tu mamy dział poziomu trudności, e, który to był właśnie wygórowany w tej grze, w Mortal Kombacie, tej platformówce. Um, tu mamy patrona gier chujowych, to w sumie nie wiem czemu go dałem, chciałem go dać po prostu. E, I tu mamy czarną listę Blasta. E, dlaczego jest tu klocuch? Jest tu klocuch, klocuch dlatego, że e, też brał on udział e, w jednym z odcinków, to był bodajże Zagrajmy w Kraba. No i przeszliśmy zakład e, Blast, firmę Blast. Ścigamy dalej złego brata Gabena. Złaź mi z drogi dziadu. Jest to oczywiście e, Noah.
Aby przejść ten poziom, musisz wygrać wyścig zwierząt. A, a czy to ja ci wyglądam na zwierzę? Pora przeprosić się ze starym druhem, majorze. I co to za stary druh? Uwaga. Jest to nasza koniara, której przyrzekaliśmy nie dosiadać, ale jednak musimy. Proszę bardzo. I mamy tutaj nową rozgrywkę. Sterowanie to W i S. To jest skok i... Szczerze mówiąc S nie pamiętam. Naprawdę nie pamiętam. Ach nie, to zmiana toru, tak, bo mamy trzy tory. W i S zmieniamy tor. Spacja to jest unik pocisku. A mocarzy można strzelać z myszki. Tak. Tu mamy w tle Heada nawet, Kononowicza, różnych takich. To proszę bardzo. Tak to działa. W i S. I spacja przy rakiecie. Proszę bardzo, niezwykła animacja skoku. Ups. Tu mogę pokazać, gdzie jest ukryty jeden z krapów. Chyba nie jest to dosyć trudne w tym poziomie. Jest on tutaj, niewidzialny, e, za krzakiem, prawie że niewidzialny. Trzeba go kliknąć i proszę bardzo, znaleźliśmy krapa. Kurczę, coś mi się nie udaje tych rakiet unikać. O. Jak widać, wymaga to minimalnego jakiegoś tam refleksu, ale tragedii nie ma. Można to przejść ewentualnie za drugim razem. No i przeszliśmy wyścig, wygraliśmy go nawet. I gdzie my tu jesteśmy? Jesteśmy... E... Tak, to był taki po prostu... Po prostu taki jakiś screen że są tam o, ci koledzy, o, koledzy Energika, chłopaki, co wy tu robicie? Tam był uwięziony Energik wcześniej na, na obrazku. Jesteśmy tu, żeby zobaczyć wasz koniec, ale czemu? Bo przez całą, całą tą serię Zagrajmy w Crapa zostaliśmy wyśmiani, bo on kiedyś tam parodiował tych wszystkich youtuberów, tak to było. Te parodie robił. O, no dobrze, jeśli wymyślicie, że mm, łysa dupa to jest y, właśnie Gaben. Ten zły e, brat Gabena. Mm. Waszą galerę pokieruję osobiście. E, co tu robi Freeze? Właśnie, co tu robi Freeze? I to jestem tylko dla wyświetleń, to też jest taki żarcik. E, no i walczymy z panem Gabenem. Proszę bardzo. Nigdy nie uda ci się mnie powstrzymać, a teraz dowiesz się, co to znaczy blast gównem w twarz. I tu on właśnie dostaje takiego jakiegoś speeda. Te apteczki nam się respią tutaj. To nie jest jedna na całą walkę. Proszę bardzo, dostałem trzy blasty i mogę... Oj. Mogę się wyleczyć. Jak widać, ta walka jest już dużo, dużo trudniejsza. Poniekąd trzeba wiedzieć, co się robi. Ogarnąć te jego wszystkie ataki. I tu właśnie jest jego specjalny atak, który przynajmniej raz na walkę z nim powinniśmy mieć okazję przeżyć. Lub też nie. No i proszę bardzo, zniszczyliśmy go. Zbieramy działko. Zbieramy jego działko i mamy tu ostatni już komiks.
No i gra jest akurat na jakieś pół godzinki takie z, z szybkiego takiego przejścia. O, i na razie ten komiks sobie obejrzymy, a zakończenie, samo zakończenie gry, jak wygląda, to pokażę już w następnym odcinku. Dziękuję.